A w takim razie jak przygotowujesz się do takiego nagrania, jeżeli chodzi o dykcję i mowę ciała? Chodzi mi o takie, nie wiem, 10-15 minut przed wejściem na nagrania, co zrobić, żeby prezentować się lepiej?
Jeśli chodzi o takie przygotowanie, dosłownie na chwilę przed, czy wystąpieniem, czy przed nagraniem, myślę, że najistotniejszy to jest ten element, taka checklista, czy ja wszystko mam, co chciałam zrobić, co chciałam zrealizować do tego momentu startu. Więc tak jak mówiłam o tej liście najgorszych rzeczy, które mogą się wydarzyć i tych naszych koszmarków i tych naszych strachów, to taka checklista przed nagraniem myślę, że też jest istotna i ważna. Jak często mamy takie checklisty, jak wyjeżdżamy na wakacje i pakujemy walizkę na wyjazd, to odznaczamy, czy wszystkie te aspekty, czy wszystkie te elementy mam, czy mam plastry, czy mam bikini, czy mam klapki na plażę, to wszystko jest. Przed nagraniami czy przed wystąpieniami publicznymi też zadbajmy o siebie i wiele jest takich elementów, kiedy te checklisty są identyczne co do nagrania czy do wystąpienia publicznego. Naprawdę bardzo dużo ściąga nam to z głowy, jeśli mamy ten element przygotowania już opracowany i wiemy, że wszystko gra. A chwilę przed nagraniem kilka tych głębokich oddechów, woda w zanadrzu i my kobiety, chociaż myślę, że panowie też, ale ten element czy ubioru, czy makijażu, żeby sprawdzić przed tym lusterkiem, czy wszystko jest ok, ale też się nie fiksować. To, że nam odstaje na przykład jakiś kosmyk albo coś, nie wiem, ta kredka nie do końca tam dojechała, to my to najczęściej widzimy potem, jak oglądamy te nagrania. Wspominałam o tym, że te wystąpienia publiczne mogą czasami być bardziej relaksujące, aniżeli nagrania przed kamerą, bo co czasami się dzieje? Wystąpimy publicznie i to już poszło w świat. Nie zawsze mamy możliwość odtworzenia, zobaczenia na nagraniach. Natomiast co się dzieje w momencie, kiedy my się sami nagrywamy? Co potem robimy? Maglujemy to nagranie i patrzymy, co się wydarzyło, ojeny, a tutaj spojrzałam nie w tą stronę, a tutaj mogłam inaczej jednak powiedzieć. I co się dzieje najczęściej z takimi początkującymi osobami, które nagrywają? Te wideo nigdy nie ujrzy światła dziennego. I to jest, uważam, że błąd. Ćwiczmy, próbujmy po prostu i puszczajmy to w świat.